Witam na uroczystości, podczas której prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Andrzej Duda, podpisze ustawę z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o Krajowej Sieci Onkologicznej. Gościmy dzisiaj na terenie Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego w Siedlcach, którego częścią jest Siedleckie Centrum Onkologii. Z uwagi na fakt, że znajdujemy się w części szpitala, gdzie nie mamy do czynienia z ruchem pacjentów, zakrywanie nosa i ust za pomocą maseczki nie jest konieczne. Serdecznie witam pana Adama Niedzielskiego, ministra zdrowia wraz z kierownictwem resortu. Prezesa Zarządu Mazowieckiego Szpitala Wojewódzkiego w Siedlcach pana Marcina Kulickiego. Dyrektora Siedleckiego Centrum Onkologii pana Lubomira Bodnara. Serdecznie witam obecnych na uroczystości posłów i senatorów oraz przedstawicieli władz samorządowych. Witam reprezentantów rad i organizacji zrzeszających pacjentów oraz przedstawicieli instytucji i ośrodków onkologicznych w Polsce. W uroczystości uczestniczy szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pani Grażyna Ignaczak-Bandych. Witam wszystkich dostojnych gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Uprzejmie proszę pana prezydenta o podpisanie ustawy z dnia dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o Krajowej Sieci Onkologicznej. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję, panie ministrze.
Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowne Panie i Panowie Ministrowie, Szanowny Panie Starosto, Szanowny Panie Prezesie, Panie Dyrektorze, wszyscy przedstawiciele samorządu wojewódzkiego, samorządu lokalnego, Szanowni Państwo profesorowie, Państwo doktorzy, wszyscy dostojni przybyli goście. Bardzo dziękuję panu ministrowi i bardzo się cieszę. Szanowni Państwo, pracujemy nad tym od dawna, mogę to śmiało powiedzieć z punktu widzenia już prawie ośmiu lat mojej prezydentury. Te prace nad kwestiami związanymi z usprawnieniem polskiej ochrony zdrowia w zakresie walki z chorobami onkologicznymi prowadzimy śmiało, można powiedzieć, prawie od początku mojej prezydentury. Ten temat realizowany jest przez Narodową Radę Rozwoju, przez dzisiaj tą część Rady zwaną Radą do Spraw Ochrony Zdrowia. Jest realizowany przez moich współpracowników, ale oczywiście jest realizowany w ścisłej koordynacji, współpracy nieprzerwanej z Ministerstwem Zdrowia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku efektem tych prac była Narodowa Strategia Onkologiczna, specjalna ustawa, której wypełnieniem w pierwszej kolejności był dokument Narodowej Strategii Onkologicznej dla Rzeczypospolitej Polskiej na lata dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego. Dzisiaj realizujemy etap, jeden z najważniejszych i najpoważniejszych absolutnie właśnie w realizacji tegoż dokumentu. Otóż tworzymy wreszcie Krajową Sieć Onkologiczną, krajową sieć placówek wraz z całym systemem leczenia onkologicznego, krótko mówiąc walki z chorobami onkologicznymi w taki sposób, aby w jak największym stopniu sprzyjać pacjentowi, aby ułatwić jak najbardziej pacjentowi dostęp na równych zasadach i w równym stopniu do opieki onkologicznej na terenie całego kraju, tak aby stworzyć dla każdego szansę. Bardzo nam zależało na tym, żeby zobrazować to w jak największym stopniu. Dlatego właśnie dzisiaj spotykamy się nie w Krakowie, nie w Warszawie, Nie w wielkim ośrodku takim jak Poznań, czy Wrocław, czy Gdańsk, tylko spotykamy się w Siedlcach, mieście średniej wielkości w naszym kraju, mieście, w którym dostęp na takich samych zasadach właśnie jak w tych wielkich ośrodkach, gdzie do tej pory były najlepsze placówki, jest przecież tak samo dla pacjentów ważny. Chodzi o to, żeby nie trzeba było jeździć na drugą stronę kraju po to, żeby otrzymać sprawne, kompleksowe leczenie onkologiczne, nie polegające tylko na samym leczeniu jako takim, przede wszystkim polegające na diagnostyce, przede wszystkim polegające na wdrażaniu programów profilaktycznych, na diagnostyce, na leczeniu także, czy może w, jeżeli trzeba, w leczeniu operacyjnemu, następnie rehabilitacji, czyli pełnym kompleksie usług ochrony zdrowia w zakresie właśnie walki z chorobą onkologiczną. Proszę Państwa, można powiedzieć tak, w zakresie onkologii sytuacja ogólnie jest zła. Ogólnie jest zła, ponieważ zapadalność na choroby onkologiczne będzie coraz większa. Paradoksalnie wynika to z ogólnie poprawiającej się sytuacji, to znaczy żyjemy coraz dłużej. Jeżeli żyjemy coraz dłużej, to prawdopodobieństwo zapadnięcia w coraz dłuższym życiu na chorobę onkologiczną w oczywisty sposób jest większe. I to się prawdopodobnie w najbliższych dziesięcioleciach będzie działo. Do tego oczywiście dochodzą czynniki cywilizacyjne, środowiskowe. Do tego dochodzą niestety różnego rodzaju czynniki, które sami sprowadzamy na siebie, jak palenie tytoniu, jak spożywanie alkoholu, jak niewłaściwa dieta, jak niewłaściwy tryb życia, brak ruchu. Coraz więcej niestety pracujemy, bardzo często na siedząco, zaniedbujemy dbałość o samego siebie, zaniedbujemy coś takiego, co nazywa się higieną osobistą, ale w zakresie po prostu higieny życia. Więcej potrzeba nam spacerów, więcej powinniśmy przebywać na świeżym powietrzu. Nie każdemu to się udaje, nie każdy jest w stanie się do tego zmobilizować. W związku z powyższym zapadalność na choroby onkologiczne jest coraz większa i to widać na przestrzeni ostatnich lat. Niestety mamy już prawie dwieście tysięcy zachorowań rocznie w Polsce. I to praktycznie rzecz biorąc można powiedzieć równo pośród kobiet i mężczyzn mniej więcej to się rozkłada. Dzisiaj śmiertelność związana z zachorowaniami na choroby onkologiczne jest druga zaraz po chorobach układu krążenia. W związku z czym walka z tymi chorobami musi być postawiona na absolutnie jak najwyższym poziomie i ogromnie się cieszę i za to dziękuję panu ministrowi, że to się właśnie dzieje. Została przygotowana specjalna ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej, poprzedzona ewaluacją całego systemu, ewaluacją placówek. Cóż się okazało w wyniku tej ewaluacji? Proszę państwa, no, jak się okazuje, osiemset sześć placówek na terenie Polski zajmuje się leczeniem onkologicznym w mniejszym lub większym stopniu. Ale na ile w mniejszym, a na ile w większym stopniu wystarczy, jeżeli podam Państwu, że spośród tych osiemset sześciu placówek siedemset osiem to placówki, w których, w których, przepraszam, siedemset sześć to są placówki, w których leczonych jest dwadzieścia procent pacjentów, a osiemdziesiąt procent z nich w ponad dziewięćdziesięciu placówkach. W istocie zaledwie około jedenaście procent placówek leczy większość zdecydowaną pacjentów. Co to pokazuje? To pokazuje po prostu, że w pozostałych to leczenie absolutnie jest niedostateczne i na niedostatecznym poziomie. Zarówno z punktu widzenia oceny pacjentów, jak i z punktu widzenia rzeczywistych możliwości tego leczenia. Chodzi w związku z tym o to, żeby problem rozwiązać systemowo, żeby stworzyć rzeczywiście system i stworzono taki system, trójstopniowy system leczenia onkologicznego, który będzie się odbywał, tak jak powiedziałem, w jednakowym stopniu na terenie całego kraju, w placówkach specjalnie ku temu wyznaczonych po wcześniejszej ewaluacji, które w związku z tym będą odpowiednio uzupełnione także i sprzętowo, aby były w stanie realizować kompleksowe, sprawne i skuteczne leczenie onkologiczne pacjentów, tak aby jak najwięcej osób, które zapadną na choroby onkologiczne, bo zapadną, ale jednak zostało wyleczonych i mogło nadal kontynuować zdrowe i normalne życie. O to nam chodzi przede wszystkim. Szybką diagnostykę, skuteczne leczenie, skuteczną rehabilitację, skuteczny powrót do normalnego życia, do aktywności. Wierzę w to, że ta sieć dobrze funkcjonująca i wszystkie rozwiązania, które w ramach sieci zostały przygotowane, do tego się przyczyni. Ustawa wchodzi w życie czternaście dni od jej ogłoszenia. Sieć ruszy w ciągu sześciu miesięcy. Kolejne etapy jej będą rozwijane, między innymi także i to, że każdy pacjent będzie miał swojego koordynatora leczenia, który będzie dbał o niego, że będzie uruchomiona w ciągu dwunastu miesięcy infolinia, która będzie udzielała pełnej informacji i na której będzie, będą pacjenci mogli również podzielić się swoimi spostrzeżeniami co do funkcjonowania Krajowej Sieci Onkologicznej, co do sprawności leczenia, skuteczności leczenia, skuteczności opieki, rzeczywiście skuteczności tych mechanizmów, które w ustawie są przewidziane. Chcę z tego miejsca podziękować wszystkim tym, którzy do tej pory zajmowali się polską onkologią i leczeniem naszych pacjentów, którzy w ogromnej liczbie przypadków uratowali zdrowie i życie. Dziękuję ogromnie panu ministrowi i jego współpracownikom, wszystkim tym, którzy tą ewaluację przeprowadzili, wszystkim tym, którzy nad, nad Narodową Strategią Onkologiczną i Krajową Siecią Onkologiczną dotychczas się pochylali nad tym, aby to wypracować, opracować. Czeka nas jeszcze ogrom bardzo ciężkiej pracy, w związku z tym na pewno będziemy jeszcze wielokrotnie poprawiali, ale to już jest system. A ważne jest właśnie, proszę Państwa, to, żeby z chaosu wyłonić system, stworzyć go, uformować z tego wszystkiego, co do tej pory dzisiaj mamy. Mamy dużo. Jesteśmy naprawdę dzisiaj w stanie zaoferować polskim pacjentom już dużo, bardzo dużo, nieporównywalnie więcej z tym, co było jeszcze kilka lat temu.
Jesteśmy dużo nowocześniejszym państwem. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby zostało to usystematyzowane i aby w efekcie tego było jednakowo dostępne dla każdego pacjenta i w znaczeniu samej dostępności jako takiej, jak również i dostępności informacji o tym, gdzie i w jaki sposób można poddać się terapii i w jakiej sytuacji. Cieszę się ogromnie, że będzie to wdrożone, bo wiecie doskonale Państwo, jak wielu spośród naszych przyjaciół, bliskich chorobami onkologicznymi było dotkniętych, cierpiało na choroby onkologiczne, może cierpi, leczy się. Z tego punktu widzenia doskonale zdajemy sobie sprawę, liczy się każda godzina, każdy dzień. Mam nadzieję, że będziemy w stanie dzięki tej ustawie, dzięki tym rozwiązaniom, dzięki jej wdrażaniu coraz lepiej, coraz skuteczniej pomagać ludziom żyć w zdrowiu, z uśmiechem, a polskim rodzinom rozwijać się i korzystać z dobra, jaką wzajemnie, jak, z dobra, jakie wzajemnie oferują sobie pokolenia. Pokolenie starsze pokoleniu młodszemu. Im dłużej nasi dziadkowie, rodzice i my sami będziemy żyli, tym większą mamy szansę wychowywać dłużej nasze dzieci, wychowywać dłużej nasze wnuki. Mam nadzieję prawnuki. Tego wszystkim Państwu i sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Uprzejmie proszę o zabranie głosu ministra zdrowia pana Adama Niedzielskiego.
Szanowny panie prezydencie, szanowna pani minister, szanowni państwo profesorowie, wszyscy znakomici goście. Po, po takim przemówieniu to trudno mi dodać jakieś szczegóły, ale ja chcę po prostu powiedzieć, że ja się bardzo cieszę. Dla mnie to jest naprawdę szczególny dzień. Szczególny dzień ze względu na bardzo wiele powodów. I ten pierwszy powód, no chociażby można było widać, zobaczyć w przemówieniu pana prezydenta, że to jest ustawa, która zjednoczyła nas wszystkich we wspólnym myśleniu o tym, jak rozwiązywać problemy onkologiczne. Chcę Państwu powiedzieć, że minister zdrowia miał tą przyjemność, że wsparcie zarówno pana prezydenta, pana premiera Morawieckiego, wszystkich najważniejszych osób było właśnie tym wyrazem traktowania w najbardziej poważny z możliwych sposobów problemu, jakim są choroby onkologiczne w Polsce. Cieszę się również z tego powodu, że to jest ustawa, przy pisaniu której ogromny wkład mieli pacjenci. Wszystkie rozwiązania, wszystkie te, które dotyczą bezpośrednio pacjentów, były konsultowane z organizacjami pacjenckimi. Oczywiście te dyskusje nie zawsze były przebiegające spokojnie, ale jednak to było prawo, które się wykuwało w dialogu między stroną rządową, między panem prezydentem, między organizacjami pacjenckimi, między oczywiście środowiskiem lekarskim i całym środowiskiem medycznym. I to rozwiązanie, można powiedzieć, że jest tak naprawdę pierwszym propacjenckim rozwiązaniem, które powstawało od początku do końca w duchu tego dialogu. To ma ogromne znaczenie, jak popatrzymy sobie na szczegóły rozwiązań, jakie będą w Krajowej Sieci Onkologicznej, to właśnie ta idea pacjocentryzmu znajduje tutaj największe odzwierciedlenie. Głównym nowum, głównym nowum, które też wynika z przeprowadzonego pilotażu, no to jest instytucja koordynatora. Osoby, która ma za rękę, jeśli można tak obrazowo powiedzieć, przeprowadzić pacjenta w tym trudnym okresie choroby. Koordynator ma umówić pacjenta na diagnostykę, ma pilnować czasu, żeby kolejne badania albo też terapia odbywały się w odpowiednich odstępach czasowych. To koordynator organizuje dla pacjenta konsylium, konsylium, które realizuje kolejny bardzo ważny postulat Krajowej Sieci Onkologicznej, czyli to, że każdy pacjent, niezależnie od tego, czy będzie to duży czy mniejszy ośrodek, będzie korzystał z tej samej, najlepszej, opartej na standardach międzynarodowych wiedzy, jak skutecznie leczyć, bo w konsyliach będzie zawsze brał udział przedstawiciel tego najwyższego ośrodka referencyjnego. To koordynator będzie prowadził przez terapię, przez rehabilitację, która często też jest, <clears throat> przepraszam, nieodzownym elementem leczenia. I pacjent w tym trudnym okresie, w tym trudnej ścieżce przez chorobę będzie mógł zawsze zadzwonić na telefon, który będzie zawsze odebrany. W zasadzie w pilotażu był odbierany dwadzieścia cztery godziny na dobę. I to jest to realne wsparcie, które spowoduje, że pacjent nie będzie zagubiony w chorobie, nie będzie czuł, że sam musi się zmagać z tym ogromnym problemem, jakim jest choroba onkologiczna. Oczywiście w pilotażu testowaliśmy więcej rozwiązań, które znalazły się w Krajowej Sieci Onkologicznej. One mają charakter organizacyjny, charakter też odnoszący się do najnowszych trendów czy standardów w leczeniu onkologicznym, ale podkreślam, pisząc tą ustawę, myśleliśmy oczami pacjenta. Pacjent, pacjent i jeszcze raz pacjent. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. Uprzejmie proszę prezes zarządu Polskiej Koalicji Pacjentów Onkologicznych, jednocześnie prezes Federacji Stowarzyszeń Amazonki, panią Krystynę Wechman, o zabranie głosu.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Minister, Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo. No, przyszła mi rola od strony organizacji pacjentów, od pacjentów powiedzieć dzisiaj na tak ważnym, przy tak ważnym dniu i akcie podpisania przez pana prezydenta ustawy. I pan prezydent już zawarł, jak i również pan minister powiedział, czego dotyczy, jakie, jakie mamy jako choroby nowotworowe zapadalność, jakie mamy wyniki. Muszę jeszcze tylko dodać, że przy tych wynikach, które podał pan prezydent, to chodzi o też przedwczesne zgony wśród kobiet. To jest jedna trzecia zgonów, a w wieku dwadzieścia do czterdziestu czterech lat. I w tym średnim wieku czterdzieści cztery do sześćdziesiąt cztery to już pięćdziesiąt procent. A żeby właśnie tych przedwczesnych zgonów nie było, żeby były lepsze wyniki, tak jak już było powiedziane, zakłada Narodowa Strategia Onkologiczna. A ja prowadząc trzydzieści lat Amazonki, po dwudziestu latach, e, organizując Polską Koalicję Pacjentów Onkologicznych, zaczęliśmy od, żeby się wzmocnić, żeby to nie tylko rak piersi, ale wszystkie choroby nowotworowe a w systemie znalazły właśnie dobre miejsce. I w dwa tysiące dwunastym na pierwszym forum pacjentów onkologicznych dwanaście organizacji wysłało apel do pana prezydenta, a do pana premiera i ministra zdrowia, żeby bezwzględnym priorytetem w onkolo-, żeby bezwzględnym priorytetem dla rządu była onkologia. To był rok dwa tysiące dwunasty i ja to porównuję już nieraz, że wsiadaliśmy wtedy do pociągu towarowego. No, trwało to, że na czwartym forum w dwa tysiące piętnastym już zaczęliśmy mówić o kompleksowym leczeniu, o zmianach systemowych, a w dwa tysiące osiemnastym, jak już wiemy, były rozmowy na temat wdrożenia Narodowej Strategii Onkologicznej, co dla nas było szalenie ważne, jak i rozpoczęcie pilotażu Krajowej Sieci Onkologicznej.
Ten pociąg zaczął przyspieszać. Te pierwsze moje jeszcze dekady, trzydzieści lat temu, kiedy rak był tematem tabu, były bardzo ciężkie. To nawet nie można powiedzieć, że to był jakiś pociąg, jakiś stacja, ale my jako Amazonki, wspierając siebie wzajemnie i, i prowadząc rehabilitację psychofizyczną, widzieliśmy potrzebę profilaktyki, bo wiedzieliśmy, że czas, czas w leczeniu jest bardzo ważny. I dlatego martwiło nas, że ten pociąg tak wolno jedzie. Teraz, kiedy on przyspiesza, z tą profilaktyką jeszcze nie jest za dobrze, ale będziemy na pewno, myślę, w różnych zespołach takie rekomendacje wypracowywać, żeby uświadomić społeczeństwo, że to jest strasznie ważne, a że kobieta w tej rodzinie jest tą najważniejszą. Mówię z perspektywy raka piersi, gdzie ta zapadalność na raka piersi jest na pierwszym miejscu. I spotykamy się w rozmowach, że są kontrowersje dotyczące, dotyczące Krajowej Sieci Onkologicznej, a ja się pytam, no to co innego? Kiedy również byłam jedną z inicjatorek pakietu onkologicznego i weszła karta D I L O, lekarze na mnie prawie, że, no nie powiem, <laughs> jakie gromy szły, ale poprawiało się i to była ta szybka ścieżka onkologiczna, to była ta szybka diagnostyka, to, co nam pacjentów leży na sercu. I idziemy dalej. Mamy już, trwa pilotaż, organizujemy, pracujemy nad raportem tej koordynacji onkologicznej. Jest zespół sterujący, który opracowuje ankiety pacjentów, ich satysfakcji, czy to się polepsza. I wyobraźcie sobie Państwo, że wreszcie się polepsza, tak jak mamy w naturze wszystko krytykować, to raptem wyniki a są naprawdę nawet dla mnie zaskakujące. Polepsza się. Dochodzimy, dochodzimy do teraz, niedawno, dziesięć dni temu, następne forum pod hasłem system dla pacjenta czy pacjent dla systemu? Nie, system dla pacjenta. I przedwczoraj odbieraliśmy nagrodę jako Polska Koalicja Pacjentów Onkologicznych za projekt Pacjent Wykluczony. I ja wtedy powiedziałam, że mam nadzieję, że lada moment ten projekt zamienimy na zupełnie inny, że nie będzie pacjentów wykluczonych.
Że ta dostępność każdego pacjenta, to co zostało tu powiedziane, ten koordynator anioł, który ma sklejać, który jest tym przewodnikiem. Rola koordynatora według nas pacjentów szalenie trudna, bo ten koordynator musi nam przekazywać informacje w sposób nam zrozumiały, a on sam dostaje rozporządzenia, czy to z Narodowego Funduszu Zdrowia, czy od ministra, ale nam, pacjentom, trzeba to powiedzieć, żeby ta komunikacja była łatwa, nie straszyła pacjenta i to bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwo, że jesteśmy na tej ścieżce, że każda stacja, a która nas czeka, jest tą pozytywną i to, co pan prezydent powiedział, dobrym wyleczeniem, dobrymi wynikami, a wczesnymi wykryciami nowotworów. I sama sobie życzę i wszystkim pacjentom, że doczekaliśmy, że ten pociąg przyspieszył. Ja już mówię, że to pendolino, tylko że pendolino, żeby szybciej w naszym kraju pędziło, trzeba zmienić tory. I teraz jak już jest ta sieć onkologiczna, to zmieniajmy te tory i pędźmy do pełnego sukcesu. Dziękuję.
Dziękuję pani prezes. Szanowni państwo, na tym kończymy dzisiejszą uroczystość. Dziękuję panie prezydencie, dziękuję państwu ministrom, dziękuję pani prezes oraz wszystkim uczestniczącym w dzisiejszym spotkaniu.